Z tej strony Olaf i Bruno.
Cześć Bruno.
Cześć!
Cześć, cześć. Słuchajcie, co dzisiaj chcecie widzom przedstawić?
Yy, mister Beast, mister Beast
mister Beast Lab Swarms, czyli mamy coś takiego z serii mister Beasta, takie laboratorium domowe. Figurki są podobne do... do czego są? Do których?
Do Zinksów,
Zinksów.
Do Super Zinksów, słuchajcie.
tylko nie mają dziurek.
Zaraz zobaczymy. No, no, no nie mają dziurek. Zaraz zobaczymy, jak one wyglądają. Chcemy zacząć się bawić z chłopakami w mm, laboratorium
I pogromcy mitów.
i będziemy próbowali dla Was testować mity. Słuchajcie, będą różne ciekawe akcje. Mamy już zaplanowane i się szykujemy. Miejmy nadzieję, że będzie nam to jakoś wychodzić. Słuchajcie, to dzisiaj zaczynamy tak. To będzie yy, test Olafa, a to będzie test Bruna. Bruno jest młodszy i Bruno zacznie od naszego testu. Mamy tutaj przyszykowaną miskę.
Ja nie.
<laughs> Nie chcesz? Nie chcesz zaczynać?
Nie, ja, Olaf.
Boisz się troszkę?
Nie. Nie, niech Bruno zaczyna.
Słuchajcie, to jest coś takiego w Stanach, yy, popularniejsze niż u nas.
Nie, Olaf.
Przetestujemy to. Tu się dodaje do tej fiolki wody. Podobno jakaś magma wypada z tej fiolki i wtedy powstają nam...
To jest, to nie, to nie, to jest taka woda zmieszana z czymś gazowanym, ale nie wiadomo czym.
To jest taka woda gazowana, bo,
A jakby, a, a jakbyśmy to wypili?
No jeszcze do końca nie... Nie, tego się nie pije.
bo z niej, bo z niej wyskakuje
No mister Beast swoim logiem to... Olaf, co to było? <laughs> No, słuchajcie, dobra, Olaf, to ty zaczynaj pierwszy czy Bruno?
Nie bekaj! Nie, nie, Bruno.
Papier, kamień, nożyce, kto pierwszy?
Nie, ja, ja nie umiem grać w piłkę.
No nie bójcie się, no.
No dawaj, do jednego.
Ej, czekajcie, czekajcie, kto przegra, ten...
Zaczyna.
Ten zaczyna, dobra. Trzy, cztery.
Nie. Aaaa!
Bruno, zaczynasz. <laughs>
<laughs> Ale to zrobiłem!
Bruno jest bardziej przygotowany tutaj, zobaczcie.
Nie.
Ja nie jestem.
Bruno, ja ci pomogę. Ale załóż ten nasz kapelusz tutaj, jakby ci wybuchło do góry, to przynajmniej włosy ci się nie spalą, nie?
O, a, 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 a ja lubię spalone włosy.
No to Ola będzie miał spalone włosy. Bruno, rozbieraj to. Rozbieraj to, ja szykuję tutaj wodę.
Ale żeś to szybko rozebrał.
Dobra, i teraz mamy tutaj...
Szafeczka.
Co to są żelki? Znaczy te żelki, co ja gadam, żelki.
Nie, jakie żelki!
To są e, figurki nasze. I teraz słuchajcie.
To jest taka bardzo fajna.
O, tu mamy całą mapę z tymi figurkami. Ich jest osiemdziesiąt pięć sztuk.
Nie.
No ale tu mamy coś, co nas interesuje, zobaczcie.
Tu mamy saszetkę. Tu mamy jakąś saszetkę z pewnie glutem.
Ale ta saszetka chyba co? Chyba się rozpuszcza. Tam jest narysowane na instrukcji, że musimy tylko wlać wodę
I potrząsnąć.
i potrząsnąć. Słuchajcie.
Sprawdzę, jakie są.
Bruno, może zacznijmy od tego najciekawszego, czyli od eksperymentu.
Bruno!
Bruno,
Bruno. No.
dawaj, otwieraj.
A ja tylko patrzę, bo jest złoto.
Bruno, otwieraj.
Złoto. Dobra, otwieram.
Czekaj, daj ci pomogę.
Nie, to trzeba odkręcić.
Ja ci będę trzymał.
To trzeba odkręcić.
Nie. Tu jest? Pyk. O, o.
Dziobek.
Co tu mamy?
Bo to trzeba odkręcić i potem oderwać.
No dobra. Odkręcamy. Taka zawleczka, ja się trochę, trochę się cykam.
Uuu. Ja też...
To jest znak ostrzegawczy, Bruno.
Czekaj. Żeby...
Dobra, ej.
Żeby...
Tutaj jest narysowana kropla.
Czekaj, ja to sprawdzę.
Dobra, Bruno. Otwieraj to. Uwaga.
Ej, ej, mam tu instrukcję.
O, poczekaj, czekaj, czekaj, stój!
Czekaj, mam instrukcję.
Instrukcja.
Oj, porwali.
No Bru... Olaf.
Nie, to ty.
Dobra, słuchajcie.
To jest numer jeden.
Yy...
Ty otworzyć to, otwórz.
A.
Otwórz.
Otwieramy to. Ale poczekajcie, nalewamy wody piętnaście sekund, trzydzieści sekund mieszamy i wylewamy. I powstają nam w jakiś magiczny sposób.
Na zdobycie takich figureczek.
Dobra.
Takich, czyli
Ale wiecie co? Może mamy małą miskę, dużą miskę i wodę. Yy... Ale Olaf, dawaj tą dużą miskę, bo jakby to nam wystrzeliło, to wiecie, co mama nam zrobi? Nasz, co ona na nas zastrzeli, nie?
chyba zabiję.
Ej, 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 Bruno.
Dobra, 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 ja już się wyciszam.
No. Dobra, nie wyciszaj się, kolego. Tylko teraz ja ci trzymam, a ty to lejesz.
Ej.
Uwaga.
Trzy, cztery.
Powolutku, powolutku. Dobra. Dobra. No to mieszaj nad miską.
Pomieszaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Mocno, mieszaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Skończ.
Stop. Czekaj.
Otwieram.
Zobaczmy, co tutaj.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj. Proszę, otwieraj.
No to nie wystrzeliło.
Uuu. Ej, co?
No masz, wylej sobie to. Ale czekajcie, czekajcie, w sumie jak tu mają być figurki, to trzeba to odkręcić. Olaf, odkręć mu. Nad tym wszystko, bo to nie wiadomo, kiedy tu możesz strzelić.
Powolutku.
Dobra.
Wylaj.
O!
O.
Powstały na figurki.
E, czy, czy masz najrzadszego? Potrzymaj.
Potrzymam.
On.
Sugerka nie zatopił.
Śmie.
No dobra, no to co nam?
Być jakiś śmietnik.
Jakaś rewolucja? Były w czymś ukryte, w jakiejś pewnie... jakiejś pewnie mazi. Albo w jakiś tych.
Mazi, mazi.
I teraz powstało to taki cały bajer, że... Że po prostu
Ej, a ja...
Prawda?
jak Kinder Niespodzianka tak naprawdę, nie? Że nie wiecie, co jest w środku.
No tylko, że nie do jedzenia. Tylko, że nie...
Słuchaj, Olaf, to ty to zostaw. To możecie mieć do zabawy na później. A teraz, Olaf, spróbujemy zrobić tak, jak już wiemy, że to nie wybucha jakoś strasznie. Ty po prostu weźmiesz to tak, jak to jest twoje, nalejesz wody i będziesz trzymał nad miską.
Mhm.
Zobaczymy, czy to tak wykipi jak lawa. Jak, jak, jak podają to na obrazkach różnych. No bo to chyba przesadzone jest, że oni tam pokazują, że to nie wiadomo jak tam będzie buchać, prychać i, i, i w ogóle, nie?
Widzę, że mam z pierwszej serii śmietnika.
Ty, śmietnika.
No dobra.
Dobra. Ja mam tym razem takiego.
Przeczytaj, przeczytaj jak się nazywa.
Może.
Śmietniczek?
No, śmietniczek.
To pierwszy to jest toilet. <laughs> Ty masz którego? Masz tego różowego?
Yy, nie, ja mam tego.
Takiego z zielonym. Trashed can jakiś. A to...
Traszetka.
No to są...
To. A ten dzik?
A są bajki z tym już, nie wiecie?
Nie, nie ma.
Jeszcze nie ma bajek.
Nie, w ogóle w tym, z tym nie będzie bajek.
No to co, to bis, kurczę, taki gwiazdor i, i co?
Yy, może?
Ej, dobra, Olaf tu już zaczyna. Słuchajcie, teraz Olaf sam robi. Olaf jest starszy.
To sam robi.
Weź to przesuń.
Mogę już zdjąć?
No, w sumie możesz, bo ty już jesteś po naszym doświadczeniu, po swoim. Tak, czapkę. Operator weźmie czapkę.
A to jest klej.
Dobra, weź to na bok do śmieci. I teraz trzymaj to tak. Nie, weź, otwórz to. Nie, nie bierz tego na razie.
Wlej najpierw.
Tak, trzymaj to nad miską. Korek weź obok.
I wlej.
I teraz wlewaj. Zobaczymy, co to będzie. Dobra. Patrzcie, patrzcie. <laughs>
Nie
A, taka orężatka trochę, co?
No.
No, orężada to jest.
Może teraz to zamkniemy.
No teraz zamknij.
I potrząść.
Potrząśnij. No to już...
I sprawdzimy, co ci wyleci.
Ogólnie to już rewolucji nie będzie, jakiejś tam nie wybuchnie, nie wiadomo jak.
No właśnie.
Uwaga, uwaga, uwaga!
A o, też ma. Czyli też to w jakimś w rozpuszczalniku.
Ej, a sprawdź, sprawdź, co masz.
Zobaczcie, są jakieś takie kawałki czegoś.
Sprawdź najpierw to, najpierw to.
Nie ma żadnej sensacji. Tak naprawdę tylko w sumie chodzi o opakowanie, taki bajer opakowania, słuchajcie.
A ja mam takiego czołga fajnego.
A i Olaf, Olaf ma takie coś.
Ja idę to wylać.
Czekaj, Olaf, zakończymy odcinek. A jeszcze mamy powiedzieć, ile to kosztuje.
O.
Olaf, ile to kosztuje?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych po rabatach mamy w Empiku.
I siedem... Mhm.
sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, takie coś. Nie wiem, czy, dajcie w ko-, dać znać w komentarzu, czy to jest fajne, czy trochę scam.
Kam.
Trochę scam, co? Ale może to takie pierwsze. Może następne będą lepsze. Słuchajcie, jak coś, to są dostępne w Empiku.
Ej.
Jak macie aplikację Empika, to jest taniej i nas to kosztowało ile?
O. Y, pięćdziesiąt złotych.
pięć dych, normalna cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A więc bijajcie. Dobra, chłopaki, widzimy się wkrótce.
I...
W jakiej naszej serii? Pogromcy?
Yy,
Mitów.
Pogromcy mitów. Słuchajcie, tutaj zdradzę, już mamy, tu szykujemy yy, na pole, na, nasze pole doświadczalne, nie? Z którym Brunem testowaliśmy. Bruno, nie? <laughs> Trochę było, wybuchy były tutaj, Bruno, nie?
No, było dużo piany.
Dobra, tylko tyle zdradzę, że było dużo piany. A co dalej ten? Do Bruno. Pa, pa. Żegnamy się.
Bye, bye.
Olaf.
a.
Siema, cześć.
Bye, bye.